Jest taki czas, co łzy w śmiech zmienia. Jest taka moc, co smutek w radość przemienia. Jest taka siła, co spełnia marzenia. To właśnie magia świąt Bożego Narodzenia. Drodzy mieszkańcy, podzielmy się w ten wigilijny wieczór dobrym słowem, jak opłatkiem. Znajdźmy w sobie sens wiary w przyszłość, miłość do drugiego człowieka. Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia życzę Państwu radosnych momentów w gronie najbliższych, dystansu do świata, wiary w dziś, jutro, w to, co przyniesie nowy dzień. Zdrowych, pogodnych, wesołych świąt!